Hmm. To będzie wspaniały dzień. Wracamy do pracy. <laughs> Wracamy do po długo weekendowej rzeczywistości, do normalności. A może po prostu tak może być zawsze. Może być pięknie, mądrze. Dzień dobry. Zaczynam dzień od siebie. To będzie wspaniały dzień. A to już... Hmm. To już dwa tysiące, uwaga, sześćset siedemdziesiąte pierwsze wydanie klubu pięć pięć pięć. Jest środa, dwunasty dzień listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, trzysta szesnasty dzień roku, czterdziesty szósty tydzień. Przed nami jeszcze czterdzieści dziewięć dni roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Nietypowe święta dzisiaj to Światowy Dzień Drwala i Dzień Ergonomii. Aurora Morgenstern. <laughs> Wiemy, kto się za tym kryje. Prawidłowo wczoraj wytypowała liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując dziewięćset sześćdziesiąt cztery osoby. A ja zapraszam do tego, żeby pobrać sobie aplikację, bo od teraz będzie tylko tam możliwość typowania liczby osób. I zmieni się wszystko, bo myślę, że będzie to pewne utrudnienie dla wszystkich tych, którzy biorą udział w zabawie. Dlatego też zapraszam do ściągnięcia aplikacji Klub pięć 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 na smartfon i tam szybciutko możesz oznaczyć obecność i wytypować liczbę osób, które się zalogują w danym dniu, czy też zalogowały poprzedniego dnia na naszej aplikacji już, czy na stronie klub pięć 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 kropka p l. Nauczmy się żyć w zgodzie jak bracia, bo inaczej poginiemy jak głupcy. To hasło w tym tygodniu, które bardzo, bardzo ze mną rezonuje.
Nauczmy się żyć w zgodzie, jak bracia, bo inaczej poginiemy jak głupcy. Bo życzliwość to język, który głusi mogą usłyszeć, a niewidomi zobaczyć. To najbardziej uniwersalna waluta na świecie. Taki jest tytuł dzisiejszego klubu i o tym będziemy dzisiaj więcej mówić. Bądź życzliwy dla świata, czyli najbardziej uniwersalna waluta świata. Kiedy ostatnio ktoś był wobec ciebie prawdziwie życzliwy? Jak się wtedy poczułaś czy poczułeś? Komu, komu, zastanów się może teraz, komu dzisiaj możesz ofiarować choć jedną, w cudzysłowie, monetę życzliwości? I co by się zmieniło w twoim świecie, gdybyś każdy dzień zaczynał od jednego, przynajmniej jednego dobrego, życzliwego gestu? Życzliwość nie potrzebuje reklamy, o tym chcę ci dzisiaj powiedzieć, planu marketingowego ani certyfikatu. Jest prosta, cicha i prawdziwa. To najważniejsza waluta świata, jednocześnie ta, która czyni nas najbardziej bogatymi. Bo im więcej tego wydajesz, tym większy masz majątek w sercu. Niech więc każdy dzień w klubie pięć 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 zaczyna się od takiej inwestycji, która zawsze się opłaca. Od aktu życzliwości wobec naszego świata. Nie działają serduszka już, które chciałbym ci w akcie życzliwości teraz wysłać. Nie wiem, co się wydarzyło, ale mam taką rękę, którą mogę ci pokazać jako wysłaną, wysłany akt życzliwości, bo naprawdę życzę ci pięknego dnia. Życzę ci pięknego życia i każdego dnia będę rano dawał ci chociaż jedno zdanie, które idzie w tym kierunku. A teraz co? Gdzie jest moje intro? O, tutaj. Mamy dzisiaj kolejny dzień. Dopiero co tu siedziałem. Halo, jak to szybko leci. <laughs>
It's got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like life is good, life is good, yeah.
A to jest ten moment teraz, że bez względu co robisz, jak się czujesz, czego się dzisiaj spodziewasz, to po prostu wywołaj ten jeden odruch. Uśmiechnij się.
Pokaż zębom świat, <laughs> jak to mówię od lat. O, nawet mi się zrymowało. Uśmiechnij się po prostu, nawet jeżeli ci się nie chce, nie masz powodów do śmiechu, to po prostu wywołaj ten grymas na twarzy i utrzymaj go przez sześćdziesiąt sekund. Może poczuj endorfiny, które się w sobie, w tobie pojawią. Może poczuj albo zacznij oczekiwać, że ten dzień jakimś sposobem będzie wyjątkowy. Nigdy nie wiemy, co się w tym dniu wydarzy, ale jeżeli będziemy tego oczekiwać, będziemy bardziej uważni, skupieni, to dajemy sobie dużo większe szanse. Właściwie to mam dzisiaj chyba dwie historie. Dostałem od was mnóstwo historii, od Irka Czyżewskiego, od Reni Lewandowskiej, od Moniki Król, ale postanowiłem przypomnieć jedną historię, która przewija się co jakiś czas w klubie, dosyć często, a ta historia ze mną rezonuje najbardziej. Może ktoś patrząc na moją koszulę już się domyśla, o czym będzie. Pozwól, że ją teraz zacytuję. Historię, która kiedyś tak bardzo mnie dotknęła i to właśnie chyba ta historia sprawiła, że życzliwość nabrała dla mnie zupełnie innego znaczenia. Pewien nasz przyjaciel, no to pochodzi z książki Balsam dla duszy, pewien nasz przyjaciel o zachodzie słońca wybrał się na swój zwyczajowy spacer opustoszałym, opustoszałym brzegiem morza. Idąc tak w zamyśleniu, spostrzegł nagle w oddali sylwetkę jakiegoś mężczyzny. Podszedłszy nieco bliżej, przekonał się, że to ktoś miejscowy, jakiś Meksykanin. Mężczyzna bezustannie schylał się, podnosił coś i ciskał do wody. Gdy nasz przyjaciel zbliżył się jeszcze bardziej, dostrzegł, że Meksykanin zbiera rozgwiazdy, które fale oceanu wyrzuciły na plażę. Wielce zaintrygowany podszedł do mężczyzny i powiedział: Dobry wieczór, amigo. Przechodziłem właśnie tędy i zastanawiam się, zastanawiałem się, co robisz. Wrzucam te rozgwiazdy z powrotem do wody. Widzi pan, mamy odpływ i wszystkie je wyniosło na brzeg. Jeśli nie wrócę ich morzu, umrą z braku tlenu. Rozumiem, odparł, odparł nasz przyjaciel, lecz takich rozgwiazd muszą być tu pewnie na tej plaży tysiące. I w żaden sposób nie uda ci się uratować wszystkich. Jest ich po prostu zbyt wiele. Poza tym zdajesz sobie sprawę, tłumaczył, że na tym wybrzeżu podobnych plaż są setki i na każdej z nich morze wyrzuciło pełno rozgwiazd. Nie sądzisz więc, przyjacielu, że to, co robisz, nie ma większego znaczenia?
Meksykanin uśmiechnął się, a potem pochylił, podniósł kolejną rozgwiazdę i wrzucając ją do wody odrzekł: dla tej ma ogromne znaczenie. I wrzucił ją do morza. Możemy dzisiaj po różnego rodzaju wydarzeniach, zjawiskach powiedzieć, to nie ma większego sensu, bo ciągle jeszcze brak życzliwości wszechobecny. Ale dla tej jednej osoby, której dodasz, dasz życzliwe słowo, otuchy, wsparcia, pociechę, będzie miało ogromne znaczenie. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zlikwidować całego nieszczęścia na świecie. Nie ma takiej możliwości w pojedynkę, ale kto wie, jeżeli zaczniemy w tym kierunku coś robić, na zasadzie podaj dalej, kto wie. Nie wiem, czy ten człowiek, któremu ostatnio kupiłem kawę na yy, biobazarze, myślę, że na pewno jemu zrobiło się dobrze. Czy on to poda dalej? Myślę, że tak. Myślę, że tak, ponieważ wiem na pewno, że to zrobiło mu dzień. Widziałem, że był zapracowany, może niewyspany, może zmęczony, ale to na pewno zrobiło mu dzień. Ten prosty gest życzliwości. I to nie zawsze musi być coś, co kupujemy komuś. Wystarczy dobre, mądre, życzliwe słowo. Ciekaw jestem, czy są tu klubowicze, którzy jeszcze tej historii nie znali. Napisz, jeżeli nie znałeś tę historię, to napisz mi to w komentarzu, proszę. A ja może jeszcze jedną historię przytoczę, którą wysłał Irek Czyżewski, nasz, nasz świstak. Na rynku zatłoczonego, na środku zatłoczonego rynku siedział niewidomy człowiek. Przed sobą miał kapelusz i kartkę z prostym napisem. Jestem ślepy, pomóżcie mi proszę. Przechodnie mijali go w pośpiechu. Czasem ktoś wrzucił monetę, czasem ktoś spojrzał z litością i tyle. Aż pewnego dnia zatrzymała się przy nim kobieta. Nic nie powiedziała, wzięła jego kartkę, odwróciła i napisała kilka słów. Położyła ją z powrotem na ziemi i odeszła, a jej obcasy cicho oddalały się po ulicy. Po chwili coś się zmieniło. W powietrzu pojawiło się więcej kroków, więcej dźwięków monet spadających do kapelusza. Niektórzy zatrzymywali się na dłużej, inni wrzucali pieniądze, odchodząc ze wzruszeniem w oczach. Niewidomy słyszał to wszystko i nie mógł pojąć, co się stało. Kiedy znów usłyszał znajomy stukot obcasów, poznał ją od razu. Proszę pani, zapytał nieśmiało, co pani napisała na tej kartce? Kobieta uśmiechnęła się lekko i odpowiedziała: nic nowego, po prostu inaczej.
Na kartce widniały słowa: jest wiosna, a ja nie mogę jej zobaczyć. To samo znaczenie, inna perspektywa, bo czasem nie trzeba zmieniać rzeczywistości. Wystarczy zmienić sposób, w jaki o niej mówimy. Popatrz, posłuchaj tego zdania. Czasem nie trzeba zmieniać rzeczywistości, wystarczy zmienić sposób, w jaki o niej mówimy. W jaki sposób mówimy o tym, jak jest. Czy narzekamy na nasze życie, na świat, w którym żyjemy, na nasz kraj? Czy może mówimy inaczej, żeby człowiek, który tego słucha, poczuł się lepiej? Bo jeżeli potwierdzimy w naszej narracji, że ten świat jest do niczego, to ten człowiek, ktoś, kto cię słucha, pomyśli, a miałem rację. Ale jeżeli powiesz coś zupełnie innego, przedstawisz świat inaczej, ktoś może zatrzymać się i powiedzieć, o, może jednak, może jednak tak jest. Może jednak warto. Jestem koneserem życia. Bardzo często to o sobie mówię. Staram się wyszukiwać w nim tej jasnej strony. Tego, co dobre, mądre i pozytywne. Adam Rajczyba napisał, że obie historie były już nieraz. Tak, tylko widzisz, niektóre, niektóre historie, na przykład w grudniu, powtarzamy każdego roku. I jakoś nie ma w tym nic dziwnego. Dlaczego nie mogliśmy, nie, dlaczego nie mielibyśmy powtarzać historii, które głęboko dotykają serca? Bo my nie jesteśmy w stanie zmienić całego świata, ale możemy zmienić świat tego jednego człowieka. Gestem, słowem, dodaniem otuchy. I to, to jest dla mnie najważniejsze. Czy ta historia już była, czy nie? Może jak ją przypominamy sobie, to poczujemy kolejne dotknięcie serca. Życzliwość jest naturalnym naszym stanem. I nawet pytając o to dzisiaj na czacie, zapytałem się, jak często doświadczasz aktów życzliwości od ludzi? dwa procent praktycznie w ogóle. Bardzo rzadko dwadzieścia procent. Ostatnio jakoś tak częściej. trzydzieści cztery procent. Myślisz, że to przypadek?
Chyba nie. I wreszcie bardzo często czterdzieści cztery procent klubowiczów mówi: tak, doświadczam bardzo często. A te dwadzieścia, nie, te trzydzieści cztery procent mówi ostatnio jakoś tak częściej. Może skupiasz na tym swoją uwagę i doświadczasz więcej życzliwości. Może zwracasz na to więcej uwagi i, i dajesz życzliwość, dobre słowo. Prawda? Czy świat byłby lepszy, gdybyśmy częściej sięgali po tę niezwykłą walutę? Wyobraź sobie, że każdego dnia masz do rozdania na przykład dziesięć monet życzliwości. Nie musisz ich gromadzić, nie musisz ich oszczędzać, bo im więcej wydajesz, tym więcej wraca. To jedna z tych inwestycji, która daje niezwykły zwrot. Z-, zwrot. Życzliwość to nie tylko gest. Jak ostatnio Kuba Bączek powiedział, to sposób patrzenia, patrzenia na świat. Kiedy widzisz człowieka, który się spóźnia, możesz pomyśleć, nie szanuje czasu innych, albo pomyśleć sobie, może miał trudny poranek. Albo ktoś, kto się złości, możesz powiedzieć, o, pewnie coś go dzisiaj zabolało. Życzliwość zaczyna się tam, gdzie kończy się ocenianie, osądzanie. Wielu ludzi myśli życzliwość z uległością. Myślą, że jeśli jesteś miły, to znaczy, że pozwalasz, by inni po tobie chodzili. Tymczasem prawdziwa życzliwość to jest bardzo ważne zdanie, które teraz mówię. Prawdziwa życzliwość wymaga ogromnej siły. Bo łatwo być uprzejmym wobec ludzi, którzy są mili. Sztuką jest być życzliwym wtedy, gdy inny ktoś nie potrafi. Kiedyś pewien starzec powiedział, i też posłuchaj tego zdania, każde zdanie dzisiaj ma sens. Nie bądź dobry, bo świat cię zrani. Bądź dobry pomimo tego, że świat cię zrani. Większość ludzi mówi, nie, nie mogę być dobry, bo świat i tak mnie rani. A ja staram się być życzliwy, wiedząc, że świat może mnie zranić. W tych słowach kryje się sekret. Życzliwość to nie strategia na sukces, to wybór stylu życia, to decyzja, że niezależnie od tego, co robią inni, ty nie zrezygnujesz z człowieczeństwa.
Kiedy mówisz komuś dzień dobry z uśmiechem, to nie rytuał, to zaproszenie. Kiedy przepuszczasz kogoś w kolejce, to nie słabość, to gest człowieka, który rozumie, że wszyscy jesteśmy w tej samej grze. Kiedy wysłuchasz kogoś bez przerywania, to nie strata czasu, to prezent. Niektórzy ludzie mówią, niektórzy ludzie mówią, nie mam energii, żeby być miłym dla wszystkich, a to właśnie życzliwość tworzy tę energię. Kiedy dasz komuś kawałek swojego ciepła, nie tracisz, zyskujesz. W środku zapala się coś, co przypomina, że świat jest ciągle jeszcze wspaniałym, dobrym miejscem. Życzliwość jest zaraźliwa. Pamiętasz to, jeżeli ktoś był wobec ciebie życzliwy. Wyobraź sobie, że świat, w którym każdy postanawia dziś zapłacić choć jedną monetę życzliwości, staje się normą. Jedno dobre słowo, jeden telefon, jeden uśmiech. Jeśli sto osób to zrobi, zmieni się sto dni. Jeśli milion, zmieni się milion dni. Prawda? Życzliwość nie zawsze wraca z tego samego miejsca, w które ją wysyłasz. Czasem życie sprawia, że otrzymujesz ją z zupełnie innej strony, w chwili, gdy najbardziej potrzebujesz. Tak jakby świat mówił, pamiętam. Doświadczyłem tego wielokrotnie. Wielokrotnie. Nie, nie, nie sposób zliczyć, ile razy doświadczyłem aktów życzliwości od ludzi. Jakby świat mówił, pamiętam, pamiętam twoje zachowanie swego czasu. Jak zrobiłeś ten gest, pomimo że nie musiałeś. Dlatego też nie przestawaj być dobrym człowiekiem tylko dlatego, że ktoś inny nie jest. Nie przestawaj się uśmiechać, bo ktoś ma ponurą minę i nie przestawaj pomagać, bo ktoś tego nie docenił. Życzliwość nie jest wymianą. To twój podpis pod słowem człowieczeństwo. Człowieczeństwo. Ludzkość. Jesteśmy jedynymi istotami na Ziemi, które potrafią świadomie wywoływać ten stan. Bardzo dziękuję za komentarze, których napisaliście dużo. Lenia Lewandowska napisała: staraj się zostawić ten świat choć trochę lepszym niż go zastałaś. To też jedno z tych moich zdań.
Kiedy spotykasz drugiego człowieka, staraj się sprawić, żeby poczuł się odrobinę lepiej niż przed spotkaniem z tobą. Agnieszka Bus, chyba po raz pierwszy. Dobre słowo jest jak nowe życie, przynosi radość, a jednocześnie często łzy wzruszenia. Zalewa nas wtedy wewnętrzna fala emocji i odczuć, od zaskoczenia przez niedowierzanie, aż po ogrom szczęścia. Czasami jedno dobre słowo, szepnięte komuś we właściwym czasie, potrafi zdziałać cuda. Pisze Monika Krok. Nie, może nie odmienić życia i nie sprawi jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, że wszystko się wyprostuje, ale sprowokuje myśl, że można inaczej. Że jest we mnie taka moc, która pozwoli mi się zmierzyć sytuacją z sytuacją, która być może mnie przerasta. Beata Galica-Drabik, to ta od Piotra. <laughs> Ludzie zapomną o tym, co powiedziałeś, ludzie zapomną o tym, czego dokonałeś, ale nigdy nie zapomną tego, jak przy tobie się czuli i dzięki tobie. Życzliwość to codzienna praktyka serca, a nie jednorazowy gest. Ania Listek napisała. Ludzie zdają się wciąż często zapominać, że słowa mają ogromną moc. A Grzegorz Jastrzębski też chyba jeszcze nigdy nie pisał. Pyta się, jak bardzo ważne w, w życiu naszym są dobre słowa. Potrafią zatrzymać ból, rozjaśnić dzień. Napisała Dorota Czendlik. Dobre słowo potrafi zmienić komuś dzień. Doświadczyłeś tego kiedyś? Ludzie tak rzadko słyszą. Świetnie sobie radzisz, ładnie wyglądasz, doceniam to, co robisz. Kiedy mówisz coś życzliwego, co płynie prosto z serca, dajesz komuś siłę, poprawiasz nastrój, wywołujesz uśmiech. A przede wszystkim pokazujesz, że można inaczej. Że można zobaczyć człowieka pod warstwą jego stresów czy gorszego dnia. Jesteśmy różni, ale żyjemy obok siebie. Obdarowujmy się więc życzliwością i uśmiechem, pamiętając, że to, co dajemy, do nas wraca. Jest jeszcze Magda Zuba, też chyba pierwszy raz. Nie trzeba supermocy, żeby zmieniać świat na lepsze. Jestem ciekawy, czy do ciebie to przemawia, że nie trzeba mieć supermocy, żeby zmieniać świat na lepszy. Podpisać się pod słowem człowieczeństwo.
Jak odbierasz to, co do ciebie dzisiaj mówię? Bo możesz dzisiaj, możesz dzisiaj zrobić gest życzliwości wobec osoby z twojego bliższego lub dalszego otoczenia lub wobec osoby wręcz nieznajomej. Uśmiechnąć się, nawet jeżeli ta osoba się zdziwi. Powiedzieć dobre słowo, pomimo że ta osoba nie oczekuje lub się nie spodziewa. Urodziny dzisiaj ma Regina Bukowska. A dzisiaj chyba jedyny raz, powiem, dobra, nie robię tego zbyt często, ale mają imieniny Renatki, a Renatek jest u nas sporo i to bardzo fajnych dziewczyn, więc życzenia z okazji imienin dla wszystkich Renat dzisiaj. Będąc życzliwymi, jesteśmy jednocześnie życzliwymi dla siebie, pisze Iza. No tak to działa. Mały gest, a potrafi tak wiele, pisze Gabrysia. Pisze Delelek, gdy byłem dzieckiem w Słupi sąsiedzi przynosili sobie wzajemnie ciepłe pączki, a tu teraz wczoraj sąsiadka przyniosła placek. Zaskoczyła mnie. Hmm. Uważam, że to piękny nawyk. Gdybyśmy nagle wszyscy zaczęli go praktykować, myślę, że bylibyśmy w stanie odrobinę, może troszeczkę, sprawić, że ten świat będzie lepszy. Prawda? Przypominam, moi drodzy, że na telefon jest aplikacja i od dzisiaj już tylko w aplikacji można typować liczbę osób, które się zalogowały na stronie. Przypominam ci też, że możesz dzisiaj wykonać zadanie, wykonać przynajmniej jeden życzliwy gest wobec kogoś, kto się tego w ogóle nie spodziewa. Wszystko jest w zasięgu twojej ręki. Wszystko możesz, wiele rzeczy możesz zrobić, które poprawią nie tylko twój humor, ale również wielu, wielu innym. Prawda? I chciałbym, żeby nie tylko w tym tygodniu miało miejsce to, że jesteśmy życzliwi wobec siebie, ale już zawsze, żeby stało się to nawykiem, codziennością. Jesteśmy życzliwi wobec siebie. Prawda? No właśnie. Dzisiaj możesz komuś podarować jedną ze swoich pięknych monet życzliwości. Możesz od tego zacząć dzień.
Dokładnie. Do zobaczenia jutro o piątej pięćdziesiąt pięć będą kolejne historie i będę cię przekonywał do tego, żeby być życzliwym dla świata. Do zobaczenia już jutro o poranku o piątej pięćdziesiąt pięć. I pamiętaj, żeby ściągnąć aplikację na smartfona. Na pewno w sklepie gdzieś tam znajdziesz u siebie. Na telefonie. <clears throat> Uśmiechnij się. Do zobaczenia. Cześć.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.